Moi drodzy, rozpoczynamy misje parafialne. Misje parafialne to takie szczególne rekolekcje, które mają za zadanie odnowić, umocnić naszą wiarę, ewangelizować całą parafię. Misje parafialne organizowane są raz na 10 lat, więc z pomocą Bożą, z pomocą Ducha Świętego, dla mnie głoszącego, dla Was słuchających, rozpoczynamy dzisiaj pierwszą naukę misyjną. I na początek pytanie do Was. Jak myślicie, czego najbardziej pragnie człowiek? Proszę głośno powiedzieć, czego najbardziej pragnie człowiek? No śmiało. Miłości, bardzo dobrze. I teraz pytanie, jakiej miłości człowiek najbardziej pragnie? Tutaj od razu podpowiem, od kogo. Już wiem, od kogo? Od bliźniego. Zwyczajnie tak by się chciało i tak jest. Czyli dzieci pragną miłości od rodziców, małżonkowie nawzajem od siebie. Ale czy ta miłość jest zawsze dobra, zawsze piękna? No dobrze wiemy, że niestety nie zawsze. I dlatego trzeba by było się zastanowić i pragnąć miłości od kogoś, kto tą miłość może zawsze dać, bezwzględnie, niezależnie od sytuacji. A więc miłości od kogo? Od Pana Boga. I dzisiaj, rozpoczynając te nasze misyjne nauki, chcę właśnie mówić o miłości Pana Boga, o miłości Bożej. W czasie tych naszych misji będzie głoszony tak zwany kerygmat, a więc 6 takich ważnych punktów dotyczących spraw wiary, relacji z Bogiem, naszej relacji do Pana Boga i pomiędzy sobą. To, co najistotniejsze, to, co najważniejsze. I my przez zwłaszcza dzieciństwo, okres dojrzewania, nabieraliśmy do swojego serca, do swojej duszy jakiegoś wyobrażenia o Panu Bogu i też wyobrażenia o Jego miłości. I to chcę przedstawić tutaj za pomocą, mam tutaj taki dzbanek z wodą, a więc nasza dusza została napełniona rozumieniem Pana Boga. No i jak widać, ta woda jest czysta, można by się było napić, czyli takim dobrym rozumieniem Pana Boga. Żeby to łatwiej zrozumieć, to wyobraźmy sobie przygotowanie dzieci do pierwszej Komunii Świętej. Więc otrzymują to, co najlepsze, to, co najpiękniejsze, przyjmują, rozumieją, cieszą się tym, co zrozumieli, czego się nauczyli o Panu Bogu. Ale niestety to choćby najpiękniejsze rozumienie Pana Boga, doświadczanie Pana Boga, takie dziecięce, piękne, radosne, ono w ciągu naszego życia bardzo często bywa Dobrze sobie zakręciłem. Bardzo często bywa czymś zabrudzone. Widzicie, trzeba odkręcić to. No nie wiem, pan pomoże. No już się udało. Bardzo często bywa czymś zabrudzone. I tu nie chodzi o jakieś bardzo mocne zabrudzenia, bo zaraz zobaczycie, że wystarczy tylko troszeczkę obrazowo tutaj kropelka jakiegoś atramentu, jakiejś farby i zaraz zobaczymy, co się stanie z tym. Wpuszczam tutaj do tego naszego dzbanka z wodą jedną kropelkę. Oj, coś nie idzie ta kropelka, zaraz, zaraz. To próbowałem wczoraj szło. Dzisiaj coś nie chce iść. Widać, to w sobotę dobrze idzie, nie w niedzielę. Mam nadzieję, że się uda. To może tak zrobię kropelkę, o tak doleję. O, będzie lepiej widać. Zobaczcie, jedna kropelka jakiegoś czarnego atramentu, czarnej farby. Może z daleka tak dobrze tego nie widać, ale no już się domyślamy, co się dzieje. Czy ktoś by się chciał teraz wody napić? No ale tu zobaczcie, no fajna, normalna woda, to przecież ten wszystko dobrze. Mała kropelka czegoś czarnego, brudnego jest w stanie skutecznie zabrudzić cały dzbanek z wodą i na pewno nikt tego już nie będzie chciał pić. I w naszym doświadczeniu Pana Boga dzieje się bardzo podobnie. W czasie naszego życia my też mogliśmy zabrudzić nasze rozumienie Pana Boga, bo ktoś nam coś nie tak o Bogu i o naszej wierze powiedział, bo sami może wyciągnęliśmy niewłaściwe wnioski, bo ktoś nas zgorszył swoją postawą i nasze rozumienie, nasze myślenie o Panu Bogu może być tak zabrudzone jak ta woda. I to jedna, druga czy trzecia kropelka nam niszczy czystość naszego rozumienia Boga. I w czasie tych naszych misji parafialnych, tu już tego nie będę robił, ale
Tak.
obrazowo by dobrze było wylać tą wodę, wyczyścić ten dzbanek i w czasie tych naszych misji parafialnych na nowo napełniać się czystym, dobrym rozumieniem Pana Boga. Już nie takim dziecinnym, ale dorosłym podejściem do Pana Boga. Bo niestety czasem mamy takie wyobrażenie jeszcze z dzieciństwa. Nawet nieraz mówimy, paciorek sobie odmówię, do Bozi się pomodlę, do kościółka sobie pójdę. Więc chodzi o dorosłe, dojrzałe rozumienie relacji Pana Boga z Panem Bogiem.
I dzisiaj właśnie miłość Boża. I pytanie do Was następne. Kto z Was choćby raz w życiu w jakikolwiek sposób doświadczył Bożej miłości? W jakikolwiek sposób doświadczył Bożej miłości? No, parę osób doświadczyło. A kto by chciał doświadczyć Bożej miłości? Kto by chciał doświadczać więcej Bożej miłości? Jeszcze więcej i więcej i więcej. O, nawet niektórzy dwie ręce podnieśli. No, bardzo dobry znak. Więc nasza tutaj dzisiejsza nauka jest właśnie też po to, żebyśmy rozumieli Bożą miłość i jej doświadczali. Ale żeby doświadczać Bożej miłości, to zwyczajnie najpierw trzeba chcieć. I wasze podniesione ręce już dobrze o tym świadczą, że my chcemy. Jest w Piśmie Świętym taka bardzo ciekawa postać, która występuje tylko jeden, jedyny raz i tam jest dosłownie 2 czy 3 wersety napisane o tej postaci. Miał na imię Jabes. Bardzo ciekawe imię Jabes. I tenże Jabes w pewnym momencie modli się do Pana Boga, mówi do Pana Boga tymi słowami: obyś skutecznie mi błogosławił i rozszerzał moje granice. Obyś skutecznie mi błogosławił i rozszerzał moje granice. Na początek to zdanie może nam niewiele mówić, ale gdy się tak wmyślimy w sens tego, o czym tutaj jest mowa, to rozumiemy, że to jest takie nietypowe. Tu nie ma, Panie Boże, jesteś taki dobry, a czy mógłbyś coś dla mnie zrobić? A czy Ty możesz coś dla mnie zrobić? Powiedzielibyśmy, czy Ty możesz mnie uzdrowić? Czy Ty możesz mi dać pracę? Panie Boże, czy Ty ewentualnie mógłbyś mi pomóc, żebym więcej zarabiał? Czy Ty byś mógł pomóc, żeby się moja żona, mój mąż nawrócił? Tu tego nie ma. Obyś mi skutecznie błogosławił i rozszerzał moje granice. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że ten Jabes miał takie wyobrażenie Pana Boga, że ja do Pana Boga się zwrócę i On to zrobi. Że Bóg to zrobi. I później autor w Piśmie Świętym napisał: i Pan Bóg mu pobłogosławił. A więc Pan Bóg mu dał więcej. Wysłuchał jego modlitwy, przyszedł mu z pomocą. I do czego zmierzam? Bardzo często nasze wyobrażenie Pana Boga jest, nasz obraz Pana Boga jest taki zafałszowany. My takie wyobrażenie też wynosimy z domu w stosunku do Boga i do miłości, że na miłość i ludzką, i w związku z tym i Bożą trzeba mi zasłużyć. Dziecko sobie myśli tak, żeby mama mnie kochała, tata mnie kochał, to trzeba być grzecznym, trzeba odrabiać zadania, trzeba sprzątać pokój, trzeba nie grymasić przy jedzeniu, trzeba przeprosić, jak się coś źle zrobi i wtedy mnie rodzice będą kochać. Jeśli chcę, żeby mi rodzice coś kupili, to ja muszę być super grzeczny.
No a jeśli tego nie będę robił, no to nic z tego nie będzie. I to się przenosi później na Pana Boga. Jeśli ja chcę, żeby Pan Bóg mi błogosławił, to ja muszę codziennie rączki złożyć, się porządnie pomodlić, w niedzielę do kościoła pójść do spowiedzi. Jeśli tego nie zrobię, to Pan Bóg mnie nie będzie znał. A ciekawe jest, ja kiedyś o tym słyszałem, a teraz doświadczam tego, że Pan Bóg błogosławi, nawet czyni cuda dla ludzi żyjących w grzechach, a także dla ludzi nawet niewierzących. Znam takie przypadki. I to jest bardzo ciekawe. Dla nas może bardzo dziwne. Jak to? Niewierzącym Bóg czyni cuda. Żyjących w grzechach uzdrawia. Właśnie to jest ta niepojęta miłość Pana Boga, która łamie wszelkie nasze schematy. Dlaczego tak Pan Bóg robi? Bo Pan Bóg chce nam pokazać, jak nas kocha. Żebyśmy nie mieli wątpliwości, żebyśmy rozumieli, że miłość Pana Boga jest bezinteresowna i bezwarunkowa. Jest taki tekst w Ewangelii, gdzie jest napisane: słońce wschodzi nad złymi i nad dobrymi i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. To pytanie do was, nad kim najpierw wschodzi słońce? Zapamiętał ktoś? Nad kim? Najpierw nad złymi. Tam było słońce wschodzi nad złymi i nad dobrymi. On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Słońce tutaj jako znak Bożej łaski, Bożej miłości. Najpierw wschodzi nad tymi złymi. Dlaczego? Kiedy pytam o to dzieci, to mówią, żeby się nawrócili, żeby się zmienili. I właśnie tak Bóg działa. I to jest niepojęte, niesamowite. Za chwilę jeszcze do tego wrócę w konkretnych przykładach. Więc my możemy mieć takie wyobrażenie Pana Boga jako takiego policjanta, sędziego, aptekarza, który bardzo dokładnie co do grama wszystko rozlicza. A tu Bóg nam pokazuje coś zupełnie innego. Coś zupełnie niesamowitego, że ja Cię kocham niezmiennie, bezwarunkowo, bezinteresownie. Jest taki moment w życiu, kiedy tego doświadczamy, tylko chyba nie do końca na to zwracamy uwagę, a na pewno sam zainteresowany tego nie rozumie. Mam tu na myśli okres niemowlęctwa. Tam gdzieś tam w wózeczku z tyłu jest taki mały dzidziuś i czy tutaj mama, jak się to dziecko narodziło, to wzięła tak na ręce, jak on ma na imię? Jak? Nikodem. I powiedziała: Nikodem, ja cię będę kochać, ale robimy taką umowę.
W nocy żadnych płaczów. Spróbuj mi zapłakać w nocy. Ja ci dam. Żadnych płaczów w nocy. Elegancko wszystko jesz, nie marudzisz. No tam wielkiego wyboru nie ma. <laughs> Tu mleko i tu mleko. No nic nie marudzisz, wszystko jesz. I żeby mi nic w pampersie nie było. Ja się zorientowałem, że podobno <laughs> 5 razy w dzień potrafi zrobić, nie? W pampersa. No która mama robi takie umowy z dzieckiem? Żadna nie robi. Dziecko w nocy płacze, mama biegnie. O, Nikodem się obudził, hurra, mój kochany Nikodem. Głodny jesteś, jemu tam daję, nie chce jeść, może z tej strony, może z tej, no jedz, jedz. Narobi w pampersa, hurra, kupkę zrobił i tam mężowi powiada, bo kupkę zrobił, się jeszcze cieszy. Dobrze, że zrobił, zdrowy. Więc jest to przykład na bezinteresowną, niezrozumiałą miłość. A więc my jako ludzie potrafimy okazywać. Ale zapytamy się tak minie z 10 lat, czy ta sama mama i ten sam tata będzie tak samo bezinteresownie kochał swojego Nikodema, będzie miał 10 lat, jak coś w domu rozbije, jak coś tam nabroi. Oj, to wtedy to już będzie ciężko. Wtedy to już będą warunki. Szczerze raz mi to zrobisz, telefonu nie zobaczysz do przyszłego miesiąca, nie? Więc to się zmienia, a u Boga się nie zmienia. A Bóg kocha cały czas niezmienną, niezrozumiałą miłością. To jest coś niesamowitego. W innym miejscu Pisma Świętego spotykamy się z takim tekstem: powierz Panu swą drogę, a On sam będzie działał. Powierz Panu swą drogę, a On sam będzie działał. A więc kiedy ja otwieram swoje serce na Boga, na Jego miłość, kiedy Mu do swojego życia zapraszam Pana Boga, kiedy pozwalam się Panu Bogu prowadzić, to On sam w sposób niezrozumiały, zadziwiający będzie działał. I chcę tu podać kilka przykładów, bo to najbardziej przemawia. Pan Bóg jest w stanie zatroszczyć się o wszystkie nasze sprawy, kiedy my troszczymy się o sprawy Pana Boga, kiedy nasze serce jest dla Boga otwarte. Tak szybko, krótko, kilka przykładów. Prowadziłem kiedyś rekolekcję dla dziewczyn u sióstr zakonnych. Już ubrałem się w ornat, stoję w zakrystii, za chwilę mam wychodzić do ołtarza i nagle patrzę, takie chmury się zrobiły, a ja miałem samochód z przyczepką, tam nazbierałem różnych rzeczy do domu rekolekcyjnego i tak patrzę, no jejku, zaraz mi to wszystko zaleje. No ani się teraz rozbierać, tu już do ołtarza trzeba iść i tak, mówię, Panie Boże, co to zrobić, co to zrobić, co zrobić? I nagle patrzę, siostra zakonna idzie, coś tam w ręku trzyma, tak ti, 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 ti i podchodzi do samochodu i przyczepki, a tak przez okno, siostra, coś co robi? A, księża, zakryje to księdzu, bo żeby księdzu nie zalało. Ja takie oczy, Panie Boże, a tylko co powiedziałem, co zrobić i ty już robisz rękami tej siostry.
W innym przypadku też to było podczas rekolekcji, tylko w innym klasztorze u innych sióstr. I tak uklęknąłem w kaplicy po pierwszej konferencji, zacząłem się tam modlić i siostra podchodzi: księże, nic księdzu nie brakuje? A ja taki zdziwiony, taki, bo jak to już było wiele lat temu i uklęknąłem w tej ławce i pomyślałem sobie, zapomniałem szamponu. Ja cię, szampon zapomniałem. I siostra, tyle co pomyślałem, siostra podchodzi, nic ksiądz nie zapomniał, wszystko ksiądz ma. A ja taki zdziwiony, mówię, siostro, szamponu zapomniałem. A on mówi, to ja zaraz do pokoju księdzu zaniosę. Takie proste, drobne rzeczy. Ale Bóg nie działa tylko w prostych i drobnych rzeczach. Bóg też potrafi zadziałać w rzeczach bardzo niesamowitych. Kiedyś mój przyjaciel z kręgu domowego kościoła, tyle co się zapisali, minęło 2 miesiące, okazało się, że się rozchorował na nowotwór. Lekarze powiedzieli, że maksymalnie 2 lata życia i go nie będzie. I nie ma żadnej dyskusji. Jedna chemia, druga chemia, trzecia chemia, chemioterapia. I w końcu powiedzieli, tyle, koniec, więcej nic nie możemy dać. Później jakaś pani doktor, no jest jeszcze czwarty rodzaj chemii w tabletkach, ale to trzeba już samemu kupować. Może te tabletki by coś pomogły, może by coś życia przedłużyły. Ale mówią, proszę Państwa, te tabletki będą kosztować na miesiąc 25 tysięcy złotych. To tak by mniej więcej 250 tysięcy hrywien. No i oni mówią, no to koniec. I ta Ania, żona tego Sławka, dzwoni do mnie i mówi, ja nie wiem, co mam robić, po prostu chyba się tego pogodzić na śmierć. Ale mówi, jak wychodziliśmy z gabinetu, to pani doktor powiedziała, wiecie co, ja słyszałam, że w Indiach są takie same leki i podobno tam są bardzo tanie. Ale tylko tak słyszałam i tak mi mówili. No i ta Ania mówi, no ona tak powiedziała, no ale wie ksiądz, no kto do Indii poleci, kto to sprawdzi, jak to zrobić. I wiecie, taka nagle natchnienie myśli przychodzi, mówię, Ania, dowiedz się od tych lekarzy, czy te leki tam są, dowiedz się, a ja ci te leki przywiozę. Ja sam byłem zdziwiony temu, co powiedziałem. Ania mówi, zaczęła się śmiać, co ksiądz mówi? Mówię, Ania, dowiedz się, a ja to załatwię. Jak? Mówię, ty się dowiedz. No taka zdziwiona, na drugi dzień mi dzwoni. Księże, podzwoniłam po lekarzach, okazuje się, że są takie same leki i faktycznie one kosztują około 500 złotych. Nie 25 tysięcy złotych, tylko 500 złotych, aby 5 tysięcy hrywien. Mówię, dobrze, Ania, to ty się teraz módl, a ja ci te leki załatwię. Ona jak? Mówię, nie wiem jeszcze, ty się módl.
No i zacząłem ja się wtedy dobrze modlić, bo ja byłem sam zdziwiony tym natchnieniem. Tak chodzę, myślę, Panie Boże, jak to w ogóle zrobić? Ale to było tak wyraźne, że ja wiedziałem, że mam to zrobić. No i napisałem na Facebooku, mam taką stronę fundacji swojej, napisałem prośbę, że potrzebuję sprowadzić leki z Indii, czy ktoś by mógł pomóc. No i modlę się. Pamiętam, za 45 minut, była godzina 21:30, dzwoni do mnie jakaś pani. Odbieram, proszę księdza, bo ja jestem tu i tu, za 2 godziny mam samolot, wylatuję z Indii, jakie ksiądz te leki potrzebuje? <laughs> Byłem tak zdziwiony, jak wy teraz, pewnie niektórzy. I mówię, no takie i takie. Ona mówi, księże, do najbliższej apteki 4 godziny drogi. Mówi, w żaden sposób nie pomogę, ale proszę księdza, proszę się nie poddawać. Niech się ksiądz nie poddaje, tylko modli, ktoś tam księdzu pomoże. Za następne 45 minut napisała inna pani z innej części Indii i tak się zaczęło. I proszę mi powiedzieć, że po tygodniu bezpłatnie z Indii do Rzeszowa, tam gdzie żył ten Sławek z Anią, przyjechały leki. Za tydzień czasu nikt nie wziął pieniędzy za transportowanie. Każdy się cieszył, że może pomóc. I oni tylko wyjechali samochodem 3 kilometry i odebrali sobie w Rzeszowie leki. Sławek żył dzięki temu 2,5 roku dłużej. Odszedł z tego świata, ale żył 4 lata i 3 miesiące. Więc Bóg potrafi zaskoczyć w sposób niesamowity i prowadzi nas w sposób niezrozumiały. Kiedy powierzymy Panu Bogu swoją drogę, On sam będzie działał. Inny przykład, niedawno słyszałem, pewien mężczyzna wpadł w tak wielkie długi, w tak wielkie problemy. Tam były kwoty ponad 1 000 000 złotych długu. Ogromne, ogromne pieniądze. I on nie wiedział, co ma zrobić. Wiedział, że w żaden sposób nie jest w stanie tego odrobić. A czas jakoś tam naglił. I w końcu wpadł na pomysł bardzo dziwny. Przypomniał sobie, że płaci ubezpieczenie i w tym ubezpieczeniu jest zapisane, że na wypadek śmierci rodzina dostanie takie a takie pieniądze, ogromne pieniądze odszkodowania. I tam też był zapis, że nawet gdyby popełnił samobójstwo, też te pieniądze będą wypłacone. I on, kiedy to zrozumiał, stwierdził, że to zrobi. Oczywiście nikomu o tym nie mówił. Położył dzieci spać, powiedział żonie, że gdzieś tam coś pojedzie załatwić. Stwierdził, że się po prostu rozbije samochodem. Pojechał tam w miejsce, gdzie wiedział, że tam będzie 100% pewne. I kiedy jechał do tego miejsca, nagle dostał wiadomość na telefon: posłuchaj tej konferencji, tu masz odpowiedzi na wszystkie swoje pytania.
No stwierdził, że i tak jadę, nic tam nie robię, to sobie posłucham. I posłuchał właśnie konferencji takiego mojego znajomego, który mówił o miłości Bożej tej konferencji. I tam mniej więcej powiedział coś takiego, że w tym kontekście tego, co tutaj mówimy, że powierz Panu swą drogę, poproś Go o co chcesz. Pan Bóg jest w stanie wszystko zrobić w twoim życiu. I to był człowiek praktycznie niewierzący. I mówił tak, a co mi szkodzi? I mówi, jadąc w tym samochodzie, zobaczył, że ma jeszcze 7 kilometrów do miejsca, gdzie planował się rozbić. I mówi tak: Panie Boże, jeśli Ty jesteś, jeśli Ty naprawdę jesteś i tak jak ten człowiek mówi, Ty wszystko możesz zrobić, to zrób ze mną co chcesz w ciągu tych 7 kilometrów. Rób co chcesz. I po tych słowach, mówi, nagle tak jakby z tyłu usłyszał w samochodzie: skręć w prawo na skrzyżowaniu. Mówi, mało z wrażenia nie padł. Mówi, bo to był tak jakby prawdziwy głos. Skręć w prawo. Mówi, skręcił i taki roztrzęsiony, co dalej robić? Dalej słyszy jaki głos: jedź na stację benzynową i tam kup ten bilet loterii. Mówi, ja nie wiedziałem, co się dzieje, ale mówi, to było dosłownie, aby ktoś siedział za mną, czy w mojej głowie mi mówił. Więc mówi, poszedłem, kupiłem ten bilet i później jakoś w sercu słyszy, mówi, zaznacz takie, takie, takie cyfry. Zaznaczył, dał, ale okazało się, że rozstrzygnięcie loterii dopiero w środę, a to było poniedziałek. Więc myśli tak, no to 2 dni jeszcze z tym samobójstwem mogę poczekać, więc poczekam do środy. I co się okazało? W środę wygrał główną wygraną tyle pieniędzy, ile mu było potrzeba. Spłacił wszystkie długi, naprawił wszystko i dalej zaczął normalnie żyć. A po pewnym czasie przyjechał do tego głoszącego tą konferencję podziękować i świadcząc o tym, że ta konferencja, te słowa uratowały mi życie i Pan Bóg faktycznie odpowiedział. I ten człowiek dziś jest bardzo wierzącym człowiekiem. Moi drodzy, powierz Panu swą drogę, a On sam będzie działał. Dlaczego? Bo w innym miejscu Pismo Święte mówi: o cokolwiek będziecie prosić w imię moje, ja to spełnię. Dlaczego? Aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. A więc kiedy my prosimy Boga, kiedy my się modlimy, kiedy my Boga uwielbiamy, Bóg chce nam przychodzić z pomocą. I przychodzi.
I to jest coś pięknego, coś niesamowitego. Tylko żebyśmy w to uwierzyli i do Pana Boga z wiarą się zwracali. We wszystkich sprawach. Bo czasem myślimy, że do Pana Boga to tak się można tylko pomodlić jakieś takie bardzo ważne sprawy, ale takie codzienne, proste, no to nie, no to nie będziemy Panu Bogu głowy zawracać. A twoje dziecko jak coś potrzebuje, to co? Ono tylko przychodzi i tato, mamo, zachorowałem na śmiertelną chorobę, zróbcie coś. Jak ma zwykłe przeziębienie czy kicha, nawet do ciebie nie podchodzi? Jak ma ktoś go tam w szkole nakrzyczał na niego, dziecko przychodzi z każdym problemem, z każdą sprawą. I ty się cieszysz, że dziecko przychodzi i mu chcesz pomóc. Jak ty byś się czuł, gdyby twoje dziecko zamiast przyjść do ciebie, poszło do sąsiadów i powiedziało, wiecie, bo ja mam taki problem, ale nie chcę mamie, tacie głowy zawracać. <laughs> Jakby to wyglądało? A więc jak się czuje Pan Bóg, kiedy my zamiast do Niego się zwracać z prośbami, problemami, trudnościami, kłopotami, to my się sami z tym tam, wiecie, wewnętrznie męczymy. Przyjdź do Boga z każdą sprawą, z każdym kłopotem, z każdym pytaniem. Nie bój się Boga o to prosić. A uwierzcie, że jeśli będziemy o to prosić, będziemy się modlić, będziemy głośno o pewnych rzeczach mówić, to Pan Bóg na różne sposoby będzie nam przychodził z pomocą. Nie trzeba, żeby Pan Bóg zstąpił z nieba. Przecież Pan Bóg ma ludzi. Pan Bóg może się posłużyć drugim człowiekiem, żeby spełnić twoje prośby. I każdą prośbę, każdą sprawę Bóg może rozwiązać w sposób dla nas niezrozumiały, zadziwiający, zachwycający. Przypominam sobie jeszcze jedną sytuację. Kiedyś pewna pani dała mi 50 euro i mówi tak: proszę księdza, ja bym chciała komuś pomóc, tak konkretnie, ale ja nie wiem komu, kto najbardziej potrzebuje. Ksiądz to jakoś więcej ludzi zna, to niech ksiądz dobrego coś z tymi pieniędzmi zrobi. Niech da takiej osobie, która najbardziej potrzebuje. I parę dni chodziłem z tą myślą, tak się modliłem: Panie Boże, komu ja to mam dać? Kto tego najbardziej tak potrzebuje? I kiedyś tutaj mieliśmy takie spotkanie w parafii, chyba to było biblijne już kilka lat temu. I odwoziłem jedną panią do domu, bo jakoś tam wyszło, że nie miała transportu. I po drodze tak zaczęła coś tam opowiadać i mówi, że przy księdza takie problemy w domu, mąż pije, no po prostu tragedia. Ja nie mam pracy, on oczywiście też do tej pracy nie chodzi. No i to takie no dziwne, ale dzisiaj byłam na zakupach, na jutro mi zostało tylko tyle, żeby kupić chleb. Mówię, ja nie mówię księdzu po to, żeby tam ksiądz coś tam ten, ale po prostu tak się chciałam pożalić, wyrzucić to z siebie, bo ja naprawdę nie widzę perspektywy, nie wiem, co dalej mam zrobić.
Mówi, do niego nic nie dociera, ja do pracy nie mogę pójść, bo jeszcze małe dziecko jest w domu i zostaliśmy w takim martwym punkcie. No ona tak się, wiecie, opowiada, żali, a ja tak się uśmiechnąłem, mówię, a ja już wiem, co zrobić. I wyjmuję jej te 50 euro, akurat miałem przy sobie. Ona mówi, ale księdza, ja nie mówiłam, po co mi ksiądz pieniądze dał. Mówię, a ja się, mówię, już kilka dni modliłem, komu ja mam je dać. I dałem tej pani, ona tak płakała i cieszyła się, dziękowała. I co z tego wyszło? Kiedy zaczęła się wojna, wyjechała za granicę. Tam te wszystkie pomoc dla uchodźców i tak dalej, zupełnie się życie się odmieniło. I teraz zawsze, kiedy przyjeżdża, to zawsze przychodzi w odwiedziny i co przynosi ze sobą? Jak myślicie? Co przynosi? 50 euro. I zawsze mówi, proszę księdza, ksiądz wie, po co ja do księdza przyszłam. Tamto 50 euro, ono mi bardzo pomogło. Bardzo. I teraz ja chcę, ile tylko będę mogła, zawsze także pomagać. Także ona przyjeżdża z uśmiechem, pieniądze wyciąga, a ja mówię, dobrze, Panie Boże, ciekawe, komu to trzeba tym razem dać. I za jakiś czas zawsze ktoś gdzieś przychodzi, komu czuję w sercu, że mam pomóc. Bóg daje nam innych ludzi jak aniołów, którzy o nas się mają troszczyć i otwierajmy nasze serce na Pana Boga, na Jego miłość, która nas na wszelkie sposoby może zaskakiwać i zachwycać. Amen.